Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Omen, witam was już zapewne długo oczekiwanych wynikach konkursu naszego z okazji pięciuset widzów na kanale. Oczywiście na grę Saints Row cztery oraz Contagion po jednym kluczu na Steam, także zapraszam do oglądania. Oczywiście cała lista uczestników znajduje się w opisie, ponieważ jest ich na tyle dużo, że tutaj i tak byście nic nie widzieli, także ja się już przyłączam na stronę random kropka org. No dobra, jesteśmy w kolejnej scenie, jesteśmy na stronie random kropka org i najpierw wydaje mi się, że powinniśmy wylosować klucz do Contagion, ponieważ jest taka gra raczej mm, mniejsza i tak dalej, więc spróbujemy najpierw Contagion od jeden do, mm, do ilu już sobie tylko zerknę i do ilu? osiemdziesiąt ile? osiemdziesiąt sześć oczywiście, na ten moment jest to osiemdziesiąt sześć, także wpisujemy osiem sześć i szukamy, kto jest zwycięzcą Contagion. Jest to numerek trzydzieści jeden, więc sobie zapisuję trzydzieści jeden i kolejny szukamy, czyli to jest zwycięzca z Saints Row cztery, także uwaga. I zwycięzcą Saints Row cztery jest numerek osiemdziesiąt pięć, także teraz przełączamy się na kartę z, z uczestnikami. No, jesteśmy na liście uczestników. Pierwszy, pierwsza osoba, która wygrała, to jest trzydzieści jeden Mistrzu Q. Gratuluję, wygrałeś grę Contagion. Także tu sobie zapisuję, żebym wiedział potem. Widać to, że zapisuję, bo coś tu ostatnio miałem jakiś problem, że nie było widać, ale widać, jest tutaj o. I oczywiście numer osiemdziesiąt pięć, tutaj akurat tego nie widać, więc muszę tutaj ruszyć w ten sposób, że kliknę to i o, tak, to tak, no, wybaczcie, ale tak musiałem zrobić. osiemdziesiąt pięć, Mateusz Kwaśniewski, gratuluję, wygrywasz z Saints Row cztery. Także do zwycięstwa, żebyście pamiętacie, żebyście pamiętali, że trzeba się zgłosić w komentarzach albo gdzieś tam do mnie na wiadomości, bo inaczej przypada kod, no cóż, trzeba się zgłosić. A całej reszcie dziękuję serdecznie za wzięcie udziału i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych i konkursach, i filmach, także jeśli odbierzecie ten konkurs ciepło, no to oczywiście kolejne też są w drodze. Nie wiem jeszcze, jakie będą gry, zobaczymy, co uda mi się wyłapać. Tutaj tak się udało taką dosyć porządną grę, no bo taka um, liczba widzów była taka dosyć fajna, równa i tak dalej. Zobaczymy, jak będzie następnym razem, także z mojej strony to było na tyle. Jeszcze raz wielkie dzięki za wzięcie udziału. Do usłyszenia, na razie, cześć.